Witam Was serdecznie w Akademii Mody. Dzisiaj lekcja wszycia zamka właśnie w zamek, który jest wszyty w stójkę i kawałek przodu zajmuje, tak? Także ja <clears throat> dzisiaj po prostu Wam pokażę jeden z takich, wydaje mi się, że może nie jest aż mocno skomplikowany, ale fajny sposób do wszywania zamka w polar, gdzie jest stójka i rozpięcie tak jakby ala takie polo, także nie do końca, z obłożeniem w środku, tak? Bluza jeszcze jest niewykończona do końca, bo ja ją dopiero szyję, ale stwierdziłam, że Wam pokażę po prostu, w jaki sposób można wszyć zamek, żeby było właśnie ładnie, jak się zamek się rozepnie i nie ma tutaj właśnie widocznego tego zamka, tylko normalne jest obłożenie i fajne taki tworzy właśnie kołnierz, tak? Obłożenie jest całe. Zobaczcie tutaj, tak pokażę Wam lewą też stronę. O, w ten sposób, tak? Także myślę, że jest fajne wykończenie. I na tej lekcji Wam wytłumaczę, w jaki sposób ja to właśnie wszyłam. No to co? Zaczynamy. No i tutaj tak, przygotowałam przód. Przód jest podklejony, od razu Wam pokażę. Zobaczcie, to jest tak, z przodu, od lewej strony jest przyklejona tutaj flizelina. To znaczy, to nie jest flizelina, to jest taka tkanina z klejem. Wy możecie wykorzystać flizelinę. Jakby tutaj najważniejsze jakby ustabilizować, żeby się nic tu nie rozciągało w momencie, gdzie wszywamy zamek, tak? Także tu jest przód. Przód jest taki ciekawy, dlatego że tu jest rękaw reglan, dlatego tak wygląda. Następna część to jest obłożenie, które jest pod spodem, tak? Też jest podklejone od lewej strony. Zobaczcie, jakiego przyłożę, tak? To w ten sposób. Taki śliniak jakby nam wychodzi. Tak samo jest narysowany środek, podklejone, jakby jedna i druga część. Tutaj mam stójkę. Stójka jest jakby prawa strona stójki. I tu jest po lewej stronie, jakby ją wywróciła, tak ona jest podwójna. Jest też podklejone w miejscu, gdzie będzie wszyty zamek, z jednej i z drugiej strony. No i oczywiście zamek, tak? Zamek mamy. No i co teraz robimy? Na, na początek, na początek zrobimy tak, że w miejscu, gdzie mamy wszytą tą stójkę, musimy odrobinę przeciąć, żeby jakby tą stójkę doszyć. Zobaczcie, w tej chwili wezmę nożyczki i y, przetnę takie, no powiedzmy pięć centymetrów.
Mniej więcej. Tak, pięć centymetrów na jednej części i pięć centymetrów na przodzie. Mamy, tak? I teraz co ja zrobię? Teraz wezmę tak, może odłożę na chwilę przód. To jest tył, to znaczy obłożenie tyłu, tak? To jest prawa strona. Biorę, słuchajcie, moją stójkę. O, jakbym ją tak złożyła. O, ma być w ten sposób przyszyte, dlatego odwracam i przyszywam z jednej i z drugiej strony kawałek stójki. Szyjemy. Teraz tak. Zszywamy tutaj po, wiadomo, tak, to jest yy, jakby wycięte pod, pod szyję. No i teraz tak, mocuję i szyję, no powiedzmy, słuchajcie, tam dwanaście trzynaście centymetrów. W każdym razie nie doszywam tego y, do samego końca, tak? Mam z jednej strony. I teraz to samo zrobię z drugiej strony. Mam nadzieję, że widzicie, tak? Tutaj wszystko. Wezmę sobie, odwrócę na drugą stronę i przyszyję. Nie wiem, czy tutaj świetnie. Tak około, patrzcie, tam dziesięć, więcej nie, tak? Yy, może utniemy. I teraz zobaczcie, co mi wyszło. Wyszło mi coś takiego. O, widzicie? To jest obłożenie plus yy, stójka. I teraz tak, zobaczcie, ta stójka, ona wygląda jakby w ten sposób, tak? To teraz, jeżeli ją sobie zobaczę z drugiej strony, to wywrócę. O tak. O. Żeby wam było jakoś tak, może tak lepiej będzie widać.
Tak, to jest stójka, tak? I tu będzie zamek. No, w ten sposób, tak? O, o tak. I to jest obłożenie od spodu. I teraz y, biorę przód. O, i to jest nasz przód, tak? W ten sposób później wszyjemy zamek. Teraz co robimy? Łączymy te części yy, stójki z przodem, tak? Znowu odwracam sobie jakby do góry nogami. To zaraz namotam. Tą część z tą, tylko wiadomo po lewej stronie. O tak. No i przyszywamy znowu. Identycznie, tak? Tylko po drugiej stronie. O. Kawałek. Widzicie, ja, nie, ja tego jakby nie doszywam do końca, tylko interesuje mnie to najbardziej przy samym tutaj zamku. I z tej strony tak samo. Doszywamy. Dobrze. I teraz jak wywrócę, Wam pokażę, co mi tu wyszło. Zobaczcie, to jest tak, przód. Złożę Wam, żeby było o tu do środka. Zobaczcie, to jest stójka, tak. O. Widzimy, tak? To jest jakby stójka z obłożeniem od spodu. No i teraz co robimy? Wywracamy i układamy. O. Widzicie? O, to jak się złoży, to później się zaszyje, tylko zależy nam jeszcze na tym zamku. I żeby wszyć zamek, bo to jest ta lewa strona, tak? Żeby wszyć zamek, zamek musimy przyłożyć po prawej stronie. Tutaj mamy tak.
O. Żeby go przyłożyć po prawej stronie, musimy tutaj, słuchajcie, co, tą linię jakby dorysować. No, przed chwilą narysowałam, tak? To sobie mydełkiem, słuchajcie, rysujecie po prostu tą linię środka tutaj, tak? I y, przykładamy zamek. Zamek powinien być, o, to jest początek naszej stójki, tak? Dotąd. Przechodzi tutaj przez y, o, stójkę i kończy się nam tutaj, zobaczcie, to powiedzmy, że o, w tym miejscu, chyba że tam wyżej chcecie, to można być tam i wyżej, no w każdym razie, o, w tym miejscu kończy się nam zamek. W jaki sposób go przyszywamy? Wiadomo, że on musi być przyszyty tak jakby prawa do prawej, prawda? Dlatego tak, otwieramy, przypinamy tą część najpierw jedną stronę, wkładamy tutaj tak, tu prosto, nic nie rozciągamy, tak? Pamiętamy o tym, żeby tu zamek leżał, nie naciągacie go, tylko układamy tak, jak nam się układa. <clears throat> A i pamiętajcie oczywiście przed wszyciem zamka go obowiązkowo trzeba zdekatyzować, przyprasować żelazkiem, bo teraz tam są zamki, są bardzo, potrafią <clears throat> zrobić wielką niespodziankę. Hmm. I teraz co? Teraz sobie szyję jedną stronę. I teraz tutaj troszeczkę już o tak. Zaczynamy. <clears throat> Jeden. I lecimy w dół. Coś tutaj będziemy tutaj. Tak. I doszywam sobie do tego miejsca, tak, co sobie mydełkiem zaznaczyłam. Zobaczcie, wzdłuż środka i do tego miejsca sobie zaznaczyłam, tak, o tak. Mam. Obcinam. I co? I teraz drugą stronę zamka. Widzicie? Muszę przyszyć z tej strony, tak? Fajnie by było sobie tu zaznaczyć, że o, w tym miejscu mają się połączyć szwy jeden i drugi. Dlatego co robimy? Bierze mydełko i rysuję sobie tutaj taką linię.
Mm, możecie zrobić nacinek tam jak chcecie i przyczepiam ją jakby tu z tej strony, tak? O tak. Mhm. No i teraz już ten cały zamek, tutaj mam koniec mojej stójki, tak? Także tu układam do, zaginam zamek pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. O tak. I szyjemy. Biorę, przekładam, wyciągam od razu i mocuję sobie. Mocuję. Tak. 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 Najgorzej będzie w tym tutaj, na tej końcówce, dlatego muszę tam podciąć. Na razie tutaj sobie zamocuję i pokażę, co zrobię dalej. O. W tym miejscu widzicie, ten zamek jakby mi nie, nie, nie puszcza, tak? Dlatego y, muszę jakby dociąć, żeby tutaj sobie spokojnie można by było y, doszyć do końca, bo jakby był dłuższy zamek, jakbym go otworzyła i nie miała problemu, a że mam ten zamek krótszy, no to muszę sobie po prostu to y, przeciąć. No i teraz biorę nożyczki i w jedną stronę i w drugą stronę. Zobaczcie, do, do, docinamy tak jakby do tego miejsca, gdzie jest doszyty zamek, tak? Także nie dalej, nie. No i teraz muszę ten kawałek jakby wywrócić, tak?
Zapiąć zamek. Zobaczcie, jak go zapinam i doszywam jakby tą resztę. Mhm. No i teraz tak, tu wyszło mi coś takiego, tu później zamocujemy, ale co robimy dalej? Zobaczcie, to jest tak, tu wychodzi mi ten zamek z przodu, ja go zapnę, sprawdzamy, tu wszystko nam się zgadza. Teraz musimy zamknąć to obłożeniem i stójką, tak? Także co robimy? Może jeszcze raz tak pokażę, żeby było widać. O, tak, to jest przód. Teraz odwrócę tutaj i pokażę Wam, że o, tutaj jest obłożenie, które mamy też jakby y, doszyć, tak? Także tutaj tym obłożeniem musimy tak jakby zamknąć ten zameczek. No i teraz co robimy? Otwieramy i zobaczcie, najlepiej by było, żeby nie było Wam jakby za problematyczne, to po prostu tak, najpierw połączyć sobie tutaj miejsca, gdzie jest y, łączenie stójki z przodem. Tak. Spinamy to szpilką. I możecie sobie na przykład ten kawałek y, przeszyć, tak? Z jednej i z drugiej strony, do stójki, co ja też zrobię. Mm. Odcinam. I to samo zrobię z drugiej strony, tak? Te miejsce, gdzie schodzą nam się szwy, ja sobie zaszywam. Zaszywam znowu po stronie tam, gdzie już mam szew, żeby trafić jakby w ten sam szew.
O tak. Mamy to. No, no i zostaje nam ten element jeszcze jakby dolnej części. Pokażę Wam, co mi tu wyszło. Na razie bez podszycia. Zobaczcie. Tak, już tutaj przy... Nie? Fajnie wygląda. No i teraz o, właśnie ten kawałek nam zostaje e, doszyć. E, no i teraz tak, żeby go doszyć, o, widzicie? Jakby ta strona idzie do tej strony, a ta druga do tej strony. <laughs> Dlatego właśnie musimy znowu jakby zmierzyć, dokąd musimy to przeciąć, tak? Zobaczcie, tak, jak ja mam zamek dotąd doszyty, tutaj mam to doszyte, ja po prostu przykładam i sobie patrzę, tak, że to jest o, tak, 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 tak i o, to jest do tego miejsca. Może szpilką zaznaczę, o tak. Tak? No i dlatego co robię? Przycinam, przycinam. Popatrzcie, przycinam to jakby pod takim, jakby robię taki trójkącik z jednej strony i z drugiej strony. Na szerokość właśnie tego jakby widocznego miejsca zamka, tak? I teraz dotąd doszywamy. Jakby przykładam tą część i ten odcinek, gdzie ja mam przecięte, ma mi trafić, o, patrzcie, tak, w ten szew, tak? O, tutaj. O tak, prawda? To do tego. I teraz przy pomocy szpilki ja to trzymam, żeby mi się nic nie przesunęło. No i teraz wkładam sobie pod maszynę. Opuszczam sobie. O tak. Mocuję i zaszywam. Ok. Mam. Jedną stronę mam. Teraz drugą stronę. Z drugiej strony identyczna sytuacja. Biorę, może tak zamknę ten zamek. Będzie nam łatwiej. Mhm. Tutaj to, co podcięłam sobie, układam. O tak, biorę szpilką, tak. Zobaczcie, i to miejsce, gdzie przycięłam, trafiam w to samo miejsce, gdzie doszywałam drugą stronę. O, widzicie? O tak. Tak samo muszę to przeszyć, że w tym o to miejsce. No i tak, żeby trafić jakby w ten sam szew, ułożę sobie tą stroną. Bo tutaj mam już szew, prawda? No tak. No i tu będę szyła do szpilki. Tak. Tu mamy tą naszą szpilkę, która nam wszystko tu trzyma. Wyciągam na końcu i mocuję, tak? Przymocowałam. Mam to. I teraz zobaczcie, zostaje mi tutaj, no to jest, może wam pokażę, o, to jest jakby tył. I teraz zostaje, o, ten element, te, to przycięcie, które jest z tej strony, tak, i z tej strony. I te dwa trójkąciki, jak ja to mówię, musimy też między sobą a zamkiem połączyć. I teraz co robimy? Układamy w ten oto sposób i powoli, bo tu słuchajcie, ja tu szyję przez zamek, także ja ręcznie, żeby nie zbić igły. I wam nawet nie będę wracała, tylko jeszcze raz. O, mam to. No i tu sobie utnę, żeby to nie było tam za długie. I teraz te patyczki wywrócę. Zobaczcie, przepięknie, tak? Wyszło nam tak, stójka, zapinamy, to jest stójka przód i teraz wywrócę na lewą stronę, tak? Tu jest czerwona nitka, nieważne. W każdym razie to tak to wygląda od środka, a tak to wygląda na Z zewnątrz. Powiem Wam, możecie sobie jeszcze odstybnować, jak chcecie. Ja tego robić nie będę, bo mi to wystarczy, tylko lekko jeszcze przyprasuję. No i tyle. Także to jest jeden z metod wszywania zamka w stójkę w, właśnie w polarze. No i mam nadzieję, że Wam się to przyda. Spróbujecie i wydaje mi się, że jeden z, jeden z fajniejszych sposobów do wszywania zamków. Jeżeli Wam się spodobał nasz filmik, to bardzo Was proszę o lajkowanie, bo dla nas to jest bardzo ważne. Wiemy wtedy, że jesteśmy potrzebni i czegoś tam Was nauczyli. Dziękuję i do zobaczenia.